Namaste z Andaluzji. Łączę się z Wami dzisiaj z tarasu, bo jest tak piękna pogoda i wreszcie dzisiaj mam ten dzień, kiedy chciałam nagrać dla nas praktykę. No i tak myślę, że to słońce się przyda i mi w trakcie nagrywania, i Wam troszeczkę w Polsce. A to nagranie będzie taką 25-minutową sesją, którą mam nadzieję znajdziecie czas sobie zrobić gdzieś wieczorem, na przykład po pracy, czy w weekend, w ciągu dnia, może w święta. Troszeczkę porozciągamy biodra, plecy i zwrócimy uwagę na te kanały, meridiany związane z naszą wątrobą, z nerkami i ze śledzioną, tak żeby wesprzeć trawienie. Więc będzie troszkę otwierania bioder, otwierania wnętrz ud, także na tym się dzisiaj skupimy w praktyce. I chciałabym, żebyśmy ją zaczęli sobie w pozycji dziecka. Jeżeli pozycja dziecka, ta klasyczna, jest dla Ciebie mniej wygodna, przypominam, że możemy do niej używać poduszkę pod pośladki, kiedy wyciągamy się na macie, to zrób tę pozycję na plecach. Połóż się na plecy, przyciągnij kolana do klatki piersiowej, czy chwyć dłońmi na zewnątrz kolan, czy wewnątrz kostek. Zostań sobie w takiej wersji, w której będzie Ci najbardziej komfortowo. Chcemy w tej pozycji już otworzyć sobie troszkę biodra, więc ja robię tą klasyczną. Rozsuwam kolana na szerokość maty, dobierz tak, żeby Tobie było dobrze. Brzuch jest na początku zaangażowany, myślę o tym wydłużeniu i takim ułożeniu mojego brzucha pomiędzy udami, tak żeby sobie tu spłynąć w dół. Opieram czoło na macie, może na dłoniach, może na pięściach nawet, żeby znaleźć to, co będzie najbardziej komfortowe w odczuciu dla pleców. I kiedy już poczujesz, że to wyciągnięcie zostało osiągnięte, możesz troszkę tak się jeszcze pomościć tutaj w biodrach, pokołysać nimi, to na wydechu mięciutko puść, co oznacza rozluźnij mięśnie brzucha, wyobraź sobie, jak dno miednicy, pachwiny się rozluźniają. Pozwól swoim barkom się rozpłynąć, rozluźnić, łopatkom. Pozwól, by mięśnie twojej twarzy się roztapiały, spływały do maty, do ziemi. I obserwuj cały czas, bądź w kontakcie ze swoim ciałem i z odczuciami. Jeżeli czujesz, że cokolwiek trzeba zmienić, poprawić, pozycja przestaje być komfortowa dla ciała, to zmieniaj.
Tu może być troszeczkę poczucia, rozciągania, otwierania w pachwinach, w biodrach, o ile to nie łączy się z jakimś bólem, może jakieś minimalne odczucia tego rozciągania przynoszą jakiś subtelny dyskomfort. Obserwuj. I jeśli on jest ok, to z nim zostawaj, a jeżeli pojawia się ból, nie jest już wygodnie, w żadnym stopniu nie jest wygodnie, no to zmieniamy, szukamy alternatywy, czy wychodzimy z pozycji. Tu sobie zostaniemy jeszcze około 1,5 minuty. Taka pozycja na przywitanie się ze sobą, zebranie się w sobie, w tym, gdzie ja jestem, co ja czuję, jak ja się mam dzisiaj. Jeśli robisz pozycję dziecka tak jak ja, tą twarzą i przodem swojego ciała do maty, no to troszeczkę jesteś w takim domku skulona, skulony. I w tym domku chcemy się <clears throat> ze sobą spotkać, troszkę uziemić. Mamy sporo tutaj miejsc kontaktu z podłożem. I spotkać siebie, poczuć siebie, posłuchać, czego potrzebuję. Czy jakieś kawałki mnie są trudne, bolesne, nieutulone i czy teraz mogę w tym moim domku malutkim zrobić im miejsce, przyjąć je, włączyć jako takie równoprawne kawałki siebie. I może poczujesz, że chcesz tę pozycję jakoś zmienić. Ja teraz czuję, że chcę złączyć nogi i się tak objąć i otulić sama sobą. Jeżeli masz jakiekolwiek odczucia co do zmiany pozycji, zadbania o siebie przez to, jak twoje ciało jest ułożone, to poszukaj tego śmiało. Może masz ochotę dotknąć jakiejś części ciała, pogładzić, pogłaskać. Zostaniemy jeszcze na 7 oddechów w tej pozycji. Westchnij sobie czasem, jeśli czujesz, że to przyniesie ulgę. Albo sprawdź, czy przyniesie. Jeszcze 4 oddechy.
I ostatni. I w którejkolwiek wersji pozycji dziecka jesteś, przejdź powoli przez kilka kolejnych oddechów, gdzieś przeciągając się po drodze do klęku podpartego. Rozstaw kolana na szerokość bioder, dłonie pod barki, rozsuń palce dłoni. Pobujaj się troszeczkę w biodrach, poprzeciągaj. Bez żadnego konkretnego ruchu, który ma jakoś przebiegać, po prostu poruszaj ciałem, może przenieść ten ruch na barki też, na szyję. I powolutku przejdziemy tutaj do ruchu kot, krowa. Zatrzymaj się w centrum, dociśnij wewnętrzne krawędzie dłoni. Z wdechem zadrżyj kość ogonową, otwórz klatkę piersiową, odsuń barki od uszu, spójrz się do góry. Z wydechem podwiń ogon, kręgosłup się zaokrągla, pępek do kręgosłupa podciągasz, aktywnie odepchnij się całymi dłońmi, puść luźno głowę. I zrób to jeszcze 3 razy w swoim tempie. Zachowuj uważność. Bezruch nie oznacza tego, że nasza uwaga gdzieś zamiera. Cały czas jesteśmy w kontakcie, w uwadze z odczuciami, z ciałem, które się rusza, które pracuje. Zróbmy to jeszcze jeden raz. Na wdechu wklęsłe plecy. Na wydechu zaokrąglone. Zatrzymaj się pomiędzy wygięciami. Otworzymy sobie tu jeszcze klatkę piersiową. Przytrzymaj zaangażowane mięśnie brzucha. Powędruj dłońmi do przodu maty, chcąc oprzeć czoło na podłożu. I puść klatkę piersiową w dół. Pozwól, żeby rozciągała się klatka pachy. Biodra zostają nad kolanami. Pozycja szczeniaka, pozycja roztapiającego się serca. I możesz tutaj docisnąć opuszki palców do maty i unieść wnętrza dłoni i grzbiety dłoni do nieba. Sięgnij grzbietami dłoni do przodu i do góry. I zobacz, czy będzie Ci na przykład wygodnie zmienić oparcie z czoła na brodę, czyli spojrzeć leciutko w przód maty. Jeśli to wywołuje napięcie, zostaw czoło. Jeśli to jest wygodne i przyjemne, zostań tak, zostajemy tu jeszcze 3 oddechy.
I powolutku wróć do klęku podpartego. Przeniesiemy powoli naszą prawą nogę między dłonie. Złap kostkę, przestaw sobie spokojnie nogę tak, żeby prawe kolano wylądowało nad piętą. Odsuń lewe kolano, oprzyj się na opuszki palców. Jeśli masz klocki jogowe, no to możesz wyżej troszkę na klockach do jogi się oprzeć. I tu delikatny ruch. Zanim przejdziemy w bezruch, pozwól swoim biodrom się obudzić. Może być w ciele sztywność z zimna, z długiego siedzenia, z różnych napięć wewnętrznych, emocjonalnych. Więc po prostu zaakceptuj to, jeżeli ona jest, a pewnie jest. Kto z nas jest od niej wolny. I szukaj takiego ruchu, który przyjemnie wchodzi w ciało, gdzie się otwiera, rozciąga różne jego fragmenty. Tutaj też docieramy do tylnej pachwiny, do uda tylnej nogi. Nasze stillness może przerwać zaraz szczekanie pestki, ale zobaczymy. Zatrzymaj się na chwileczkę. Oprzyj się teraz na lewej dłoni, prawą stopę odstaw 45 stopni na zewnątrz i prawe kolano też na zewnątrz i delikatnie odepchnij tę nogę od siebie. Delikatnie, cały czas obserwując, jakie są odczucia. Może dodając delikatny ruch. Pachwina, biodro się budzi. I skieruj teraz palce prawej stopy do przedniego krótkiego boku maty. Kolano też się kieruje do przodu, ale prawa ręka zostaje już wewnątrz prawej stopy. Możesz sobie tutaj przesunąć poduszkę, jeśli masz ją pod ręką. Zobacz, czy możesz obniżyć swój tułów, oprzeć się na przykład na przedramionach. Czy też może leciutko ugiąć ręce. Spróbuj zaokrąglić szyję, puść głowę, ciężko zamknij oczy. Zostajemy tutaj w bezruchu, w intensywnej dosyć pozycji smoka. Oczywiście można się z niej wycofać, jeśli jest zbyt intensywna. Raczej wchodzimy w nią powolutku i delikatnie. Nie idziemy gdzieś najgłębiej na sam początek, tylko chcemy, żeby zakończeniem tej pozycji było, powiedzmy, to, co ciało nam zaproponuje jako najgłębszą wersję. Oddychaj tutaj cały czas, nie zatrzymuj oddechu. Tutaj może być dużo odczuć napięć w różnych miejscach i też sprawdzaj swoje barki, swoją szczękę, swoją twarz całą. Zostaniemy tutaj jeszcze na 7 oddechów.
I jeszcze 4. Może masz ochotę czasem westchnąć. I jeszcze 2 oddechy tutaj. Długi wydech. I bardzo powoli, delikatnie wyjdziemy z tej pozycji. Oprzyj się na dłoniach. Sięgnij biodrami do tyłu i tutaj twoja tylna noga lewa. Daj stopę do środka i powolutku sobie usiądź. I siadamy do pozycji, którą nazywamy często w takiej jodze klasycznej Janu Shirshasana. Pokażę Wam ją przodem i zaraz przejdę do boku, bo tutaj noga by mi musiała w powietrzu wisieć. Nasza lewa pięta jest teraz przyciągnięta do krocza i prawa noga otwiera się troszeczkę do boku, więc taka troszeczkę alternatywa tej pozycji. Poszukaj kąta przynajmniej 90 stopni pomiędzy lewą a prawą nogą. Wyciągnij troszkę skórę pośladków na zewnątrz, tak żeby poczuć osadzenie kości w pośladkach guzów kulszowych na macie. Możesz tutaj usiąść na poduszce też, to może być przyjemne i pomoże Ci wyprostować dolny kręgosłup. Tym bardziej, że zależy nam bardzo na tym, żeby biodra nie odchylały się tu do tyłu, to na pewno będzie wskazówka, że podnosimy biodra, siadamy na czymś wyższym, jeśli masz taką sytuację zaokrąglania dolnych pleców. Chcę, żebyś tutaj mogła znaleźć komfort wyciągnięcia, wyprostowania, wydłużenia dolnego kręgosłupa i będziemy szukać możliwości pochylenia się do przodu tutaj. Przenieś sobie ręce przed siebie. Możecie usiąść w poprzek maty, tak żeby nie lądować na zimnej podłodze. I tutaj znowu może się przyda poduszka. Oprzesz sobie przedramiona z przodu. Postaraj się wyciągnąć dolne plecy, niech one będą proste. To jest taki aktywny ruch. W tym naszym bezruchu dajemy trochę aktywności. I od środkowych pleców dopiero pozwalamy kręgosłupowi się zaokrąglić, spłynąć w dół głowie. Jeżeli czujesz, że to w tym miejscu plecy pozostają proste, dolne plecy, to zostajesz tutaj. Możesz sobie puścić brodę w dół, możesz zostawić twarz skierowaną do przodu. Postaraj się tutaj odsunąć barki od uszu. Wybierz swoją wersję. I zatrzymaj się w tej, w której czujesz brak bólu. Szukamy tutaj odczuć rozciągania tyłu i wnętrza prawej nogi. Zamknięte oczy, rozluźniona twarz, miękka szyja, barki odsunięte od uszu. I zostajemy na 10 oddechów.
Jeżeli ciało zaprasza Cię, żeby pogłębić pozycję, spróbuj. Jeżeli czujesz, że raczej musisz się wycofać, to zrób to. I jeszcze 3 oddechy. Ostatni. Powolutku, napinając mięśnie brzucha, unieś się do góry, wyciągnij się. Wyprostuj lewą nogę i na chwilkę położymy się na plecach. Możesz poduszki użyć pod głowę. Wyciągnij prawą i lewą nogę, jeśli będzie wygodnie, prosto. Jeśli plecy dolne potrzebują tego, że będą nogi ugięte, to zostają ugięte. Oczywiście tu może być wygodniej po prostu. I poobserwuj przez chwilę swoje ciało, odczucia w prawej, w lewej nodze, które mogą być troszeczkę różne. Z jedną nogą pracowaliśmy w jeden sposób, z drugą w drugi. Pozwól, by ciało jeszcze przez 3 oddechy oddawało cały swój ciężar podłodze. Ostatni oddech. Stopy na macie. Przekręć się powolutku na bok i przejdź do klęku podpartego. Zrobię może na tą stronę teraz. Lewa noga powędruje teraz do przodu między kolanami, <laughs> między nogami. Ustaw kolano lewe nad piętą. Oprzyj się na klockach czy na opuszkach palców, może będzie wygodniej, tak żeby troszeczkę wyżej się unieść. I poruszaj swoimi biodrami. Poszukaj, jakie tu są odczucia, jak twoje ciało się budzi do tej pozycji, czy chce w nią choć troszeczkę wejść. Staramy się, żeby ten rozkrok był dosyć duży. Prawe kolano jest teraz odsunięte znacznie do tyłu. I pozwalaj, żeby pośladki biodra płynęły do przodu i do dołu. Nie zatrzymuj tego ruchu, nie napinaj mięśni dna miednicy, mięśni brzucha, nie wycofuj.
Możesz zawsze, żeby złagodzić odczucia, troszeczkę wyżej wejść na opuszki palców. Nawet na książkach, słuchajcie, jakiejś podobnej wysokości można by się tu opierać, jeśli nie ma klocków do jogi. Odstawimy, oprzemy się teraz aktywnie na prawej dłoni, odstawimy palce lewej stopy na zewnątrz, 45 stopni, kolano też na zewnątrz, odepchnij je delikatnie od siebie, jak takie skrzydło smoka, które się otwiera. I tutaj też możesz cały czas szukać ruchu. Gdyby prawy nadgarstek, na którym się opierasz teraz cała dłoń oczywiście, gdyby ten nadgarstek troszkę był tkliwy, możesz się oprzeć na pięści. Może to będzie przyjemna jakaś ulga, jeśli tam jest dyskomfort. Jeszcze chwilkę ruchu, zanim przejdziemy do naszego smoka w bezruchu. Ok, oprzyj się lewą dłonią również. Ona już jest wewnątrz lewej nogi, a palce i kolano lewe patrzą do przodu maty. Może poduszka. I patrzymy, na co tutaj ciało pozwala. Czy troszeczkę ugnę przedramiona, czy zupełnie się na nich oprę. Gdzie mogę się spotkać ze sobą, tak żeby zostać na mniej więcej 12 oddechów jeszcze. Bez bólu, bez gdzieś krzywdzenia siebie, krzywdzenia ciała, tak? Zwracajcie na to uwagę. Czasami nie jesteśmy świadomi, co nasze ciało czuje, czy my mu robimy krzywdę, czy nie. Także chcemy zwiększać też wrażliwość na te różne odczucia, które czasem są w ogóle subtelne dosyć. Chociaż kiedy ciału robimy krzywdę, <laughs> to ono nie pozwoli, ono będzie krzyczało, wyraźnie mówiło. Oddychaj, staraj się zachować bezruch, rozluźnienie karku, twarzy. Może czasem sobie westchniesz jeszcze 8 oddechów. I jeszcze 3 oddechy. Czy możesz pogłębić, czy już raczej czujesz, że pora się wycofywać? Ostatni długi oddech.
I powolutku unieś się na dłoniach, zaangażuj mięśnie brzucha tutaj, jak już wychodzisz z pozycji. Będziemy delikatnie, powoli prostować przednią nogę, troszeczkę cofać biodra i skieruj pod udzie łydkę i stopę prawą do wewnątrz. Usiądź sobie powoli pośladkami na macie. I znowu ta pozycja, gdzie prawą piętę przyciągamy teraz do krocza, czyli tak. No i tutaj rozkrok taki, jak czujesz, może szerszy, może troszkę węższy. Spróbuj, żeby chociaż tutaj było 90 stopni. Wyciągamy pośladki troszkę na zewnątrz. Zakorzeniamy się guzami kulszowymi. Zbieramy też te mięśnie ciała naszego do siebie, czując takie wydłużenie, wyciągnięcie, urośnięcie. Poszukaj tego teraz. Upewnij się, że dolne plecy są proste i z tego miejsca, z tą aktywnością jeszcze pochyl się do przodu, podeprzyj się tutaj dłońmi i zobacz, czy ciało zaprasza cię do pogłębienia tego ruchu. Zaangażuj jeszcze się tak, żeby wydłużyć dolne plecy i dopiero leciutko zaokrąglamy górę, jeśli jesteśmy pochyleni. Jeśli zostajemy troszkę wyżej, to nie mamy tutaj nawet może i potrzeby, może wcale to nie będzie przyjemne puszczać brody do dołu, trochę się zmiażdży gardło. Zobacz, jak będzie Ci najwygodniej. I kiedy jesteś już w pozycji, plecy są wydłużone, to puść napięcia, rozluźnij wszystko. Gdyby dolne plecy miały jakikolwiek ból, dyskomfort, wejdź troszkę wyżej, napnij mięśnie brzucha, dodaj tą zaangażowanie, to wsparcie dla kręgosłupa. Oddychaj, rozluźnij twarz, powieki zamknięte. Może z czasem ciało zaprosi troszkę głębiej. 5 oddechów tutaj jeszcze. Jeszcze 2. Długi wdech. Wydech. Zaangażuj mięśnie brzucha i zacznij odpychać się dłońmi. Unieś się do góry i znowu wyciągnij się na chwileczkę na macie. Jeśli to wygodne, wyprostuj obie nogi, zamknij oczy i poobserwuj, jak czujesz swoje ciało. Jedną, drugą stronę.
I ostatnią pozycją, którą zrobimy, w którą sobie wejdziemy, będzie pozycja leżącego motyla, więc już jesteś częściowo w niej. Postaw stopy na macie, unieś na chwilę biodra, wyciągnij kość ogonową w kierunku kolan, wydłuż dolne plecy, odłóż kręg po kręgu, cały kręgosłup, biodra, pośladki. I połącz podeszwy stóp, pozwalając, żeby twoje stopy, zostawiając stopy złączone i pozwalając, żeby twoje kolana opadły do boków. Ręce są ułożone po bokach, może ugięte w kaktus, może wyprostowane wnętrzami, są do nieba skierowane. Głowa wygodnie oparta czy na macie, czy na cienkiej poduszce, na złożonym kocu. Gardło nie jest ściśnięte, tył szyi też nie jest zmiażdżony. Zamknij powieki i pozwól, żeby kołysał cię oddech. Rozpoznaj, jakie są w tobie teraz odczucia, jakie myśli. Stwórz przestrzeń dla wszystkiego, co jest, dla tego, co czujesz, dla tego, co myślisz, bez oceniania. Dobra, przyjmująca, akceptująca, taka elastyczna przestrzeń. Ty jesteś tą przestrzenią, pojemnikiem z tą przestrzenią, w której przypływa sobie bez lęku, bez napięcia, wszystko pokazuje się. Wie, że może być zobaczone, wie, że może być spotkane. I oddychaj cały czas. Jeśli czujesz, że pojawiają się oceny, okej, to jest naturalne. Oddychaj, staraj się tę myśl oceniającą puszczać dalej, nie zatrzymuj się na niej. Skup się na tym, że bierzesz wdech, wydech i pozwalasz sobie być tym, kim jesteś. Czuć to, co czujesz. Nie oceniasz też myśli, nawet jeśli one są o ocenianiu. Po prostu dajesz im być i się nie przywiązujesz do nich. Weź tutaj jeszcze długi wdech. Miękki, długi wydech. I możesz powolutku zebrać kolana do góry, nie otwierając już oczu, wyprostuj nogi na ostatnie chwilę szawasany. I możesz w tej szawasanie, w pozycji relaksu położyć dłonie na brzuchu, na sercu, możesz zostawić je po bokach ciała. Jeśli masz ochotę, zostań w niej dłużej. Może spędzisz tu kolejnych 20-25 minut i to będzie wspaniałe.
Pozwól, by Twoją świadomość wypełniło teraz, jak chcę się czuć, czego chcę doświadczać, jakie są uczucia, jakie są myśli, które życzyłabym, życzył sobie mieć, albo na których chcę się po prostu skupiać. I jeżeli masz ochotę, zostań sobie jeszcze w szawasanie. Możesz samodzielnie przeprowadzić skan ciała. Jeżeli jest wieczór, wyciszasz się przed snem, to niech on będzie od czubka głowy w kierunku stóp i zakończy się właśnie na stopach. I życzę Ci spokojnej reszty dnia, dobrej nocy. Dziękuję za tę wspólną praktykę i do zobaczenia na macie, na warsztatach w Warszawie albo online. Namaste.